Nie wiem, jak to się stało, ale tego zadania na kanale jeszcze nie było. A na maturze było i to nie raz. A zanim zacznę, to proszę Cię o serduszko, o komentarz dla algorytmu, żeby coraz więcej maturzystów mogło się ze mną uczyć. A my bierzemy się do roboty, żeby odczarować to zadanie, które nie wygląda najlepiej, a tak naprawdę jest bardzo proste. Po pierwsze wiemy, że x jest równy 3, a y jest równy 1. I tutaj większość z Was dobrze wie, co trzeba zrobić. Podstawiamy. Za x podstawiamy trójkę, za y podstawiamy jedynkę. Rysujemy klamerkę. Kto ma problem z rysowaniem klamerki, pisze w komentarzu klamerka. I teraz podstawiamy. Tutaj będzie a razy 3 dodać b razy 1 równa się minus 4. I na dole mamy minus 4a razy 3 odjąć 2b. No i to się równa 8. Zaprowadźmy tutaj trochę porządku. Klamerka po raz drugi i mamy 3a dodać b jest równe minus 4, a tutaj mamy minus 12a odjąć 2b jest równe 8. To, co tutaj mamy, to jest tak w ogóle układ równań. Układy równań są w podstawie programowej i obowiązują Was na maturę. No i musimy taki układ równań rozwiązać. Ze szkoły znacie dwie metody, a nawet trzy, ale dwie takie algebraiczne metody rozwiązywania układów równań. To jest metoda podstawiania i metoda przeciwnych współczynników. Ja zdecydowanie polecam Wam tą drugą metodę. To jest taka metoda, że jak zaraz zacznę tutaj liczyć, to myślę, że przypomni Wam się, o co w tej metodzie chodziło. Pomnożę sobie górne równanie razy 2. No i co tutaj otrzymuję? Otrzymuję 6a dodać 2b jest równe minus 8, a po drugiej stronie, no tutaj nic się nie zmienia na dole, czyli minus 12a odjąć 2b równa się 8. Robimy taką dużą kreskę i dużego plusa i ten duży plus oznacza, że dodajemy to z tym, to z tym i to z tym. No więc tak, 6a dodać minus 12a, no to to jest minus 6a. 2b na plusie i 2b na minusie redukuje się do zera i to właśnie o to chodzi w tej metodzie przeciwnych współczynników, żeby zredukować albo literkę a, albo literkę b. Dlatego ja tutaj zrobiłam razy 2, żeby mieć tutaj 2b na plusie i żeby te b się w kolejnym kroku zredukowały. Także literki b nie ma w ogóle. No i tutaj mamy minus 8 dodać 8 to jest 0. Akurat tutaj to jest przypadek, że się to wyzerowało, może tutaj wyjść dowolna liczba. No i teraz mamy bardzo króciutkie równanie. Obliczymy sobie szybko a. Dzielę wszystko przez minus 6, czyli otrzymuję, że a jest równe 0. W momencie, kiedy mamy a, no to musimy jeszcze obliczyć b. I tutaj ulubiona część moich uczniów, można sobie wybrać najprostsze, najkrótsze równanie, żeby obliczyć literkę b.
Każde równanie, które wybierzecie, Wam tutaj zadziała. Mi się podoba to równanie, bo mamy dosyć małe te literki. I teraz tak, tutaj jest 3a, więc za a podstawiamy już 0, czyli mamy 3 razy 0 dodać b jest równe minus 4. 3 razy 0 to jest 0, to w ogóle zniknie, czyli b jest równe minus 4. No i mamy obliczone nasze dwie literki, a jest równe 0, b jest równe minus 4. To są rozwiązania naszego układu równań i akurat tutaj mamy wykonać mnożenie a razy b, czyli 0 razy minus 4 to jest 0, czyli odpowiedź B. Prawie identyczne zadanie pojawiło się na maturze próbnej w grudniu 2024, a to konkretne zadanie pochodzi z mojego arkusza maturalnego. Przygotowałam 9 arkuszy maturalnych specjalnie dla Was, niedługo będą w sprzedaży. Wszystkie arkusze są w wersji pustej, ale też w wersji rozwiązanej z wszystkimi moimi oznaczeniami, strzałkami, opisami. Dodatkowo każdy arkusz jest pooznaczany, na przykład ten zielony ołówek oznacza, że jest to zadanie proste, więc jeżeli jesteś słaby z matmy, to polecam Ci podjąć się tego zadania, bo najprawdopodobniej szybko uzyskasz punkty.